Nasza partia musi być jednolita. Takie jest zadanie, które stawia przed nami rzeczywistość polska.
Wykładem doktora Pawła Fornala z Rzeszowskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej o przedstawicielach podziemia antykomunistycznego z terenu powiatu brzozowskiego oraz emisją filmu dokumentalnego Wolność i Niezawisłość zakończyły się dwudniowe obchody przypadające na 1 marca Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, zorganizowane przez uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego w Brzozowie. Prelekcję oraz projekcję historycznego obrazu poprzedziła 2 dni wcześniej uroczysta Akademia Patriotyczna prezentująca elementy literacko-muzyczne. Składać broni po zakończeniu II wojny światowej nie mieli zamiaru. Od 1939 roku bowiem walczyli o Polskę wolną, a takiej w 1945 nie zastali. Wroga niemieckiego zamienili na sowieckiego. Ten wszak teraz zablokował drogę do niezawisłości. A z faktem takim część polskich żołnierzy pogodzić się nie chciała. Dlatego działania frontowe zamieniła na partyzanckie, tworząc niepodległościowe podziemie. Do historii zaś przechodząc jako żołnierze wyklęci. Wyklęci przez komunistów przejmujących wówczas władzę w kraju.
Dziesiątki tysięcy ludzi ujawniły się, wpisały w kartach swoje imię, nazwisko, datę urodzenia, imię ojca, pseudonimy.
Mówiliśmy dzisiaj o żołnierzach wyklętych, inaczej wymazanych z historii PRL-u. W związku z tym trudno było o materiały.
Znaczy, na pewno to jest też czas, żeby takie materiały zebrać. Ja kilka lat zbierałem też kontakty z rodzinami, też szukanie po archiwach nie tylko w Rzeszowie, ale też i innych oddziałów IPN w Polsce, ponieważ te osoby wyjechały stąd. Z niektórymi udało mi się nawiązać kontakt też, jednak niestety zmarły lub z rodzinami. Otrzymałem różnego rodzaju wspomnienia i też uzupełniły te informacje, które były z dokumentów Urzędu Bezpieczeństwa dotyczące działalności tych osób.
Udało się odtworzyć te struktury funkcjonujące w powiecie brzozowskim. Aktywne były tutaj działania tych grup niepodległościowych.
Znaczy ja myślę, że to, jeżeli chodzi o te najważniejsze organizacje, to udało się odtworzyć. Na pewno niektóre organizacje, które na przykład nie były rozpoznane przez Urząd Bezpieczeństwa, nie ma śladów to o ich działalności. Na pewno w szkołach, myślę, że tutaj w Brzozowie mogą być organizacje młodzieżowe, które na przykład nie były rozpoznane przez Urząd Bezpieczeństwa. I takie organizacje mogły końcem lat 40. i początkiem 50. funkcjonować przeciwko władzy komunistycznej, które osoby młode, które się organizowały, także mogły być nierozpoznane. Jednak myślę, że te najważniejsze organizacje, które tu funkcjonowały, miały jakieś działania militarne, zbrojne przeciwko komunistom, zostały już rozpoznane. Nie wszystkie fakty na pewno może zostały ujawnione, ale myślę, że te najważniejsze wydarzenia z historii powiatu w tym okresie pierwszym, czyli tych lat 44, 49, myślę, że zostały już rozpoznane.
Do oddziałów stacjonujących w lasach walczących z ówczesnym aparatem bezpieczeństwa należała duża część byłych żołnierzy Armii Krajowej, co zapewniało niepodległościowemu podziemiu ciągłość kadr. Żołnierze wyklęci za swoją walkę płacili olbrzymią cenę, trafiając do więzień, ginąc w celach lub na publicznych egzekucjach po sfingowanych procesach.
Żeby zdekonspirować partyzantów, komuniści wprowadzali do oddziałów swoich agentów. Były odwrotne sytuacje, że partyzanci mieli swoich informatorów w urzędach bezpieczeństwa czy w milicji obywatelskiej.
Były takie sytuacje i tak jak tutaj wspominałem postać Stanisława Wojtowicza, ale nie tylko. Byli inni funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa, którzy byli skierowani do pracy po to, żeby informować podziemie antykomunistyczne o działalności urzędu, o planach urzędu wobec niektórych osób czy akcji, które miały być prowadzone przeciwko czy partyzantom, czy tym strukturom podziemia antykomunistycznego. Także też w milicji, zresztą nawet postać tutaj Zygmunta Szczepkowskiego, który był śledczym w milicji do lipca 1947 roku. On podziemie antykomunistyczne informował, zresztą sam był w kierownictwie, był w tym czasie osoba odpowiedzialna za wywiad i kontrwywiad, czyli bardzo wysoko i tworzyła te struktury podziemia antykomunistycznego i również werbowała informatorów spośród swoich kolegów pracujących w Urzędzie Bezpieczeństwa lub też skierowała, on też przygotowywał akcję na areszt śledczy w urzędzie tutaj w Brzozowie, udaną akcję, która się udała i zakończyła uwolnieniem 11 żołnierzy i oficerów Armii Krajowej.
W Polsce Ludowej o powojennej konspiracji niepodległościowej praktycznie się nie mówiło. Żołnierze podziemia zostali wyklęci na blisko pół wieku. Na szczęście nie zostali zapomniani.
Dużo jeszcze pracy przed IPN-em w odkrywaniu dziejów podziemnej armii po 1945 roku.
Myślę, że tak. To jest jeszcze proces, który trwa i na pewno też dużo osób zgłasza się do Instytutu, przekazuje też rodzinne pamiątki, wspomnienia i cały czas odkrywamy historię podziemia antykomunistycznego i tych pierwszych lat po wkroczeniu Armii Sowieckiej na tym terenie i organizowaniu władzy komunistycznej. Także myślę, że to proces, który jeszcze potrwa kilka lat, ale Trwa i myślę, że na pewno dzięki niemu wiele osób zapomnianych będzie przywrócone do świadomości społecznej i będzie im przywrócona należyte miejsce.
Uczniowie brzozowskiego ogólniaka po raz kolejny uczcili pamięć żołnierzy wyklętych. Bogaty tegoroczny program obchodów pozwolił pogłębić uczniom wiedzę o tym etapie polskiej historii.
I wiedzę o żołnierzach wyklętych zdobywałem sam, z internetu, różnego typu prasy, z filmików w internecie. Ale teraz w szkole dzięki Akademiom, jakie organizujemy, szersze grono uczniów ma możliwość poznania życiorysów żołnierzy wyklętych, tego, jak walczyli o suwerenność Polski i tym podobne.
U ciebie podobnie było?
Tak, ja także biorę udział w akademiach, śpiewam piosenki właśnie dla tych żołnierzy, którzy byli dla nas i którzy walczyli o naszą wolność i suwerenność naszego kraju.
Organizujecie akademię, praktycznie co roku obchodzone są w liceum Dni Żołnierzy Wyklętych. Wciągnął was chyba ten temat.
Znaczy wciągnął nas, bo w sumie wciągnęła nas nasza pani profesor, która jest taką osobą energiczną, taką bardzo zaangażowaną w sprawy historii. I właśnie dzięki takim postaciom jak pani Wawrzak, pan Obodziński, my jako uczniowie mamy możliwość zgłębiania czegoś, co dla nas zwykłych uczniów, którzy jeszcze nie poznajemy takich tematów, bo nie mamy takiej wiedzy, możemy dowiedzieć się czegoś więcej, czegoś ciekawego.